Różnią. Muszą się czymś różnić. Ta, widzę, dobra.
Okej, to jak znajdziesz taki z tym symbolem, którego potrzebujemy, to powiedz.
Może być już u ciebie, ale to wiesz. Jak
Ja nie wiem, gdzie tego mam szukać w ogóle i gdzie.
na samej górze, jak masz te... Nad wejściem masz symbole. I na filar to jest kółko po prostu, a my potrzebujemy kółka z czym?
Jakby było z uśmiechem to.
Kółka jest tak... Uśmiech grubego, rozumiem.
Ty, ja chyba mam.
Masz? Ale chyba czy na pewno?
Bo mam obok tego taki filarek, na nim jest ten symbol, którego my szukamy.
To idę do ciebie zobaczyć. Kurwa, ile... Te piekielne koty, kurwa, tutaj, one są tak wkurwiające. To idę do ciebie potwierdzić. Ale chyba nie, chyba, kurwa...
Spoko, spoko.
Nie, no, spierdalam, spierdalam, nie biję ich, ja to pierdolę. Fajnie, że exp, ale ja pierdolę bicie się z tymi kotami, one są zbyt wkurwiające. Duduś, przyjdę ze znajomymi. Ta, to powinien być ten. No to zapraszam. <laughs>
Trzeba to zabawę. Czasami to może i lepiej, że ograłem dosłownie wczoraj tą mapę całą.
Nie wiem, Dawid będzie miał na pewno mniej cięcia. Jak biegamy w kółko, szukając przejścia jednego.
To na pewno. Bo nie ma takiej sytuacji. No dobra, kurwa, lekcje są, ale to jest lekcje.
A w ogóle w tym Celeste to zabawne jest to, że widzowie tego za szybko nie zobaczą, ale są nowe przejścia <laughs> zrobione. Kurwa, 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 kurwa.
Tam gdzieś jest ten. Elita.
Dużo tych zjawisk tutaj.
Ja na szybko montowałem potki, kurwa, zdrowia. A nie, wrażliwość na ataki fizyczne chłop ma.
Aha.
Czyli musisz, kurwa, odciągnąć mi te sługi, a ja muszę go napierdalać. Kurwa.
Więc może być ciężko, już nie mam potek w ogóle.
Gdzie jest? Który to jest?
Bo jestem w mieście, bo się teraz wyjebał, bo idę po prostu i zaraz się wracam.
To ja ich pokajtuję chwilę. To nie ty. Dobra, to jest ten niebieski, kurwa. Zajebałem go.
A ja wróciłem, dzień dobry.
O, montacze dla Paladyna.
Jakieś piąty tarczy? Nie znam się. Nie wiem, co zrobiłem.
Chcesz talizman? Coś dla ciebie.
No, no, kurwa, no. Chyba możemy iść jeszcze dalej tam. <laughs>
Light work, no reaction. <laughs> Ale ja pierdolę, co to było? Ja się prawie wyjebałem, ty się prawie wyjebałeś. A to dopiero początek.
Kurwa, dużo ich tam, ty.
Odsunę ci się z przejścia, żebyś mógł spierdalać jak coś.
Kurwa, jak tu ich było? No idę tędy może.
O kurwa, ja mam dwie potki.
Starszy.
Co?
Nie wiem.
Znaczy wiesz, jakbym się postarał, to widzisz, mi starczy, bo zostanę tak. I napierdalam po prostu.
Dobra, trzeba przejść tego tych słyszających, to zacznę, żeby było kolejne. A. Jestem na skraju, przysięgam, jestem na takim skraju, gdyby nie było chyba jeszcze.
A tu jest jeszcze spawniarka mumii, kurwa.
Gdzie? Jaki to jest?
Light work, no reaction. <laughs> Kurwa, wracam do miasta, bo to już. A to ja pierdolę. Muszę zajebać po ekwipunku potek. Zajebać. Nie, nie. Zajebać, kurwa. Coacha dodatkowych strzałów. Idę zapierdolić potek. Chuj z miejscem w ekwipunku, ja potrzebuję potek.
No, ja lubię
<laughs> Dobra, wchodzę. Mówisz, że boss też będzie zabawny.
Wiesz, jak grałem wilkolakiem, to mnie one-shotował prawie. Na dwa strzały mnie brał. No bo to my... O kurwa!
Cofaj! Hold position, kurwa, hold position.
Przejściu, żeby musieli pojedynczo przychodzić.
No ich po głowie.
Teraz trzeba się wyjebać. I jeden skurwysyn, co wskrzesza, leży. Drugi.
Cześć.
No i czwarty. Lightward no reaction. <laughs> Have the wish. O kurwa.
Nie wiem, na pałę idę.
Ale tu nam kurwa zejdzie trochę. <laughs>
No, tutaj przeciwników jest faktycznie mało. O, <laughs> nieważne.
Czekaj, to ja se potki już przygotuję. Ja se potki przygotuję.
Ci powiem tak. Idę do miasta po
Co idziesz zrobić?
Chodzę no po jakichś niewolników. Znaczy najemników, no niewolnik, najemnik. Bardzo blisko siebie.
Właśnie, w sumie ja idę zajebać jakiegoś z obroną.
No.
Dysk z czym bierzesz? Żebyśmy...
Dużego wyboru nie mam. Albo modlitwę, celność, śmiałość, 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 śmiałość. Podaję śmiałość.
Śmiałość to jest obrona właśnie.
Też biorę z tym, modlimy się to.
Wiesz, że to taniej jest kurwa kupić nowego najemnika niż wskrzesić starego?
To wiem, ale też chyba że ograniczoną ilość. I mam pomysł. Tepnij się moim portalem. I postaw swój portal. Ja używam tylko twoich, ty używasz tylko moich, jakby co.
<laughs>
Genialny jestem. Dobra, to co, idziemy tam?
No, nie mamy chyba za dużo opcji.
Tak, ja wezmę sobie poty wszystkie. No dobra, jestem chyba gotowy.
A, kurwa. Ile
Może nam nie spuści takiego wpierdolę, jak nie spuści na single.
Dobra, go. Idziesz pierwszy, bo ty...
Elda.
Zmniejszam mu, kurwa, odporności. I chłop na wiecznym 100 slowem, kurwa, będzie. Jeden padł już, mój padł. Twój też?
Mój też. On daje slowy. Kurwa, sekundę, muszę się doleczyć jakkolwiek. O! Biegaj za mną, ale się ogarnij się. No ja już leżę. Rozumiesz, dlaczego jest z nim problemy na single.
Kurwa.
Wiesz, jaki to jest problem jeszcze?
On się regeneruje, prawda?
Nie, nie mamy przedmiotu po prostu. Musimy jakoś tam wejść, przeżyć i wejść po przedmioty. Ja już tam stoję. Czekaj.
Dawaj. 3, 2, 1, go.
Kurwa, mogliśmy pójść na jeszcze frajerów. No i chuj, no nie do zrobienia znowu takie sposoby. Zabiłeś go?
Próbuję. Trochę go obiłem, ale...
Tam jest jeszcze taki, że ja idę teraz po najemnika. I modlimy się, że to nam to da.
A masz pieniądze na niego?
Nie, nie mam, już wszystko mam tam. No. No, niestety.
Dobra, to wchodzę tam. Tym razem ja wejdę pierwszy. Dobra, ready?
Tak. Są moje zwłoki, tu są.
Na górze. A nie. Masz? Dobra, mamy go.
Dobra, mam. Udało się nam. Co jest tyle łuku? No, jak sam widzisz, przeciwnik ten boss nie był zbyt fajny, miły, przyjemny, ani nic takiego. Jeszcze zawsze podniosę moje drugie zwłoki, żeby ich tutaj nie było w ogóle. Dobra.
Kurwa, ale z 66 tysięcy teraz mam tylko.
No, ja też spadłem strasznie. No, tutaj w ogóle nie ma nic, żeby pośpieszyć, tylko jest zbierałem.
Dziękuję ci za zwrócenie mi.
Dobra, koniec. Fajnie. Już wracamy do miasta.
Kurwa, te portale.
Nie jest w porządku. Czy to szaleństwo nigdy się nie skończy?
No co, ale dobrą taktykę opracowałem.
Co za...
I teraz tak, musimy iść jeszcze do Jerycha.
Patrz te łuki, kurwa. Zróbmy to tak. Kurwa, łuk. Pierwsze śmierci. <laughs> Gdzie, do kogo, kurwa?
Przykro.
Gdzie on, kurwa, jest?
Ten pierwszy, którego byłem, jest przed tą świątynią, gdzie wchodziliśmy do haremu, a ten drugi jest prawy górny róg.
Wiodło ci się.
I teraz... A, dobra, i teraz już tak widzę, zrobiliśmy cały wątek tej lokacji, piękny.
Dobry wieczór.
Czy poszło szybko?
Prawy górny róg, kurwa?
Poszło szybko. No, inaczej. Tam, no, tam, tam.
Witam.
W tamtą stronę.
Teraz wszyscy.
Dalej. Gdzie ty kurwa jeździsz?
Tu.
Nie, to nie jest prawo. No, znaczy to jest prawo, ale inaczej, na prawo, skrajne prawo, po prostu prawo, prawo.
To bardzo.
Tak, jak teraz idę?
Tak, tam dotrze do tego chuja.
Bądź po... Jerchyn mówi.
To teraz gdzie, kurwa, idziemy dalej?
Takie pirata musimy iść, no tak. Czyli do niego.
Czyli do tego. Czyli do niego.
Dobrze cię widzieć.
Pójdź na wschód.
Kolejna cutsceneczka.
Bar. O kurwa, się stało?
Tak, trzeci.
Skipowałem.
Chuj z tym, że ty skipnąłeś. Ważne, że miałem.
Mój towarzysz zagłębił się w wilgotne, zimne powietrze grobowca. To go jakby wzmocniło. Stanąłem w drzwiach między światłem i ciemnością. Resztki zdrowego rozsądku błagały mnie, bym tam nie wchodził, ale ten głos był już tylko szeptem. Gdy tak schodziliśmy w dół krypty, coraz głębiej i głębiej, zauważyłem zmianę zachodzącą w moim towarzyszu. Wyglądało na to, że odzyskuje siły. Ja niewiele widziałem w półmroku, ale zdało mi się, że on zna drogę.
W końcu dotarliśmy do wielkiej komnaty.
Wielka komnata w pierdolu.
Właśnie wtedy zrozumiałem, że cały czas się myliłem. Mój towarzysz nie odzyskiwał sił. On tracił resztki swego człowieczeństwa.
Ten chłop z pochodnią po chuj za nim idzie w ogóle.
Poruszał się demonicznie szybko. I wtedy pojawiłeś się ty.
No, ja tego wcale nie widziałem, bo już kliknąłem dwa razy.
Stój! Zamknięta tutaj bestia nie może zostać uwolniona. Nawet przez ciebie.
Patrz, co ze mną zrobili! Uwolnij mnie! Pomóż!
Ja pierdolę. Aż mi się przypomina kurwa tytuł Mimika, który dałem dwóch debili instynkt samozachowawczy. Randomowy chłop, który jest uwięziony, ma jebane macki kurwa, wygląda to wszystko płonie. Wygląda, jakby miało wszystko cię zajebać. A chłop kurwa co idzie?
Nie! Nie czyń tego!
Jak chłop powiedział pomóż. I idzie kurwa to zrobić bez zastanowienia.
Właśnie sprowadziłeś na ten świat zagładę.
No co, no, są ludzie, są taborety, wiesz o co chodzi, wariaci.
Nie jesteś nawet w stanie wyobrazić sobie, co dziś obudziłeś. Idź do świątyni światła we wschodnim mieście Kurast. Tam znajdziesz otwarte przed tobą wrota piekła. Musisz zdobyć się na odwagę i je przekroczyć, Mariusie. Zabierz ten kamień do piekielnej kuźni. Tam zostanie zniszczony. A teraz biegnij! Zabierz kamień i biegnij!
Jaki miałem wybór? Pobiegłem.
Jaki miałem wybór, powie. <laughs> Spierdolił, to chociaż idzie naprawić. Proste. Dobra. No i chyba tutaj sobie zakończymy kolejną sesję. Kurwa, pomyliłem się o 3 minuty.
Dokładnie. Się?
Mam 2 godziny i 33 minuty nagrania prawie. Dobra.
Pierwsze było 4.
Ta pierwsze było 4. Dobra, to jest skończona sesja. Nie wiem, kiedy nagramy kolejną. Elo.
Kiedyś na pewno się.
We're no strangers.